Robolinho 3000 firmy AL-KO to pierwsza w pełni automatyczna kosiarka, która samodzielnie kosi trawnik. Innowacyjne rozwiązania techniczne i wysokiej jakości wyposażenie sprawiają, że jest ona wyjątkowym i przede wszystkim samodzielnym urządzeniem do pielęgnacji trawników. Za pomocą dołączonego przewodu ograniczającego można w prosty sposób wytyczyć obszar koszenia, po którym Robolinho 3000 porusza się później bez niczyjej pomocy, kosząc trawnik. Długość przewodu wystarcza do trawników o powierzchni do 1200 m2. Można nim bez problemu omijać przeszkody, np. grządki, drzewa czy oczka wodne. Jeśli Robolinho napotka przeszkodę o wysokości powyżej 7 cm, automatycznie zmienia kierunek jazdy, nie przerywając pracy. Gumowe koła o bieżniku gwarantującym dobrą trakcję zapewniają ekstremalną zwrotność i przyczepność do podłoża, również na nierównym terenie i zboczach o pochyleniu do 35%. Napęd Robolinho 3000 stanowią dwa mocne silniki przy tylnych kołach. Energię do zasilania Robolinho 3000 zapewnia bezobsługowy, zamontowany na stałe akumulator litowo-jonowy. Po zakończeniu koszenia Robolinho powraca do bazy, która automatycznie ładuje akumulator. Robolinho 3000 posiada wodoszczelną obudowę. Wbudowany czujnik deszczu pozwala zaprogramować urządzenie w taki sposób, aby automatycznie wracało do bazy, kiedy zaczyna padać deszcz. Wysokiej jakości noże ze stali nierdzewnej zamknięte w obudowie równo i dokładnie koszą trawę. Robot pozostawia ścięte końcówki trawy na trawniku pomiędzy źdźbłami. Tworzą one naturalny efekt nawożenia. Ważąca zaledwie 8 kg i posiadająca praktyczny uchwyt do przenoszenia kosiarka Robolinho 3000 jest niezwykle poręczna i łatwa w transporcie. Czujniki bezpieczeństwa nie tylko wykrywają obiekty na obszarze koszenia, ale również powodują automatyczne wyłączanie się Robolinho po podniesieniu urządzenia z ziemi. Wszystkie ustawienia Robolinho 3000 programuje się za pomocą łatwego w obsłudze panelu sterowniczego. Czytelny wyświetlacz LCD z przyciskiem zawiera menu z wszystkimi funkcjami. Czasy koszenia można zaprogramować za pomocą funkcji dni tygodnia i godziny. Programowane punkty początkowe umożliwiają rozpoczęcie pracy w różnych miejscach. Kosiarka Robolinho jest zabezpieczona przed dostępem osób nieupoważnionych i kradzieżą za pomocą kodu PIN. Samodzielny, cichy, niezależny, komfortowy. Robot Robolinho 3000 uwolni Cię od uciążliwych obowiązków związanych z koszeniem i zapewni wypielęgnowany trawnik. AL-KO. Quality for Life.